Cześć, dziś na warsztat wjeżdża Volkswagen Lupo. Prawdopodobnie rozszczelnił się nam tutaj cylinderek z lewego tylnego hamulca. Zaraz to będziemy rozbierać, oglądać. No i tak, zabieramy się do roboty. Pierwszą rzecz, jaką robimy, to podnosimy samochód, wiadomo, odkręcamy koło. No i dobieramy się do bębna, zaraz wszystko zobaczycie. Jak widzicie, koło mamy ściągnięte. Teraz przed odkręcaniem tego bębna luzujemy samoregulator. Zaraz pokażemy od środka, jak to wygląda. Na razie pokażemy Wam. O, był specyficzny dźwięk. Odkręcamy śrubkę. Teraz przydałby się młotek, ale i tak. Tłoczek, jak widać, wycieknięty, rozszczelniony. A teraz jeszcze tą samą regulację pokażemy.
Lepiej widać.
O.
Trzeba to podnieść, ten element taki.
Jak widzicie, mamy tutaj nowy cylinderek, jakiś zamiennik. Teraz będziemy odkręcać śrubę mocującą ten cylinderek do tarczy kotwicznej. Ona znajduje się tutaj z tyłu. O, tutaj. O, i to jest tak ciężko chwycić, ale tam jest imbus piątka. Odkręcamy.
W następnym kroku będziemy odkręcać przewód hamulcowy, który znajduje się tutaj z tyłu. No przed odkręceniem tego będziemy czyścić szczotką drucianą ten gwint tutaj. No a tutaj w międzyczasie czyścimy sobie bęben.
Brake cleaner.
Po odkręceniu tutaj tego przewodu hamulcowego warto jest mieć drugą osobę, która siedzi w aucie i trzyma hamulec, żeby płyn po prostu nie wyciekł. Następnym krokiem jest ściągnięcie tych zabezpieczeń ze szczęk hamulcowych. No i przystępujemy do demontażu całych szczęk.
Tak, jest możliwość zrobienia to w taki sposób, żeby ściągnąć całe te szczęki i dopiero dostać się wtedy do cylinderka, ale my to zrobimy, spróbujemy to zrobić, wywijając sam cylinderek. Oszczędzimy sobie wtedy dosyć dużo pracy i włożymy wtedy nowy.
No, mając to rozebrane, warto jest to wszystko dokładnie wyczyścić. No, warto jest ustawić sobie te blokady w taki sposób, żeby szczęki nam nie wypadły.
No, zabezpieczenia już na swoim miejscu. Teraz sobie wszystko ładnie wyczyścimy. Odpowietrzymy hamulec. No i zobaczymy, czy jest wszystko ok. No, żeby samoregulacja teraz zadziałała, musimy kilka razy obrócić bębnem i zaciągnąć ręczny.
Wystarczy, wystarczy.
Następna czynność, jaką będziemy wykonywać, będziemy odpowietrzać. Odpowietrznik jest na klucz ósemkę. Luzujemy i odpowietrzamy.
Naciśnij. Puść. Naciśnij.
Po odpowietrzeniu hamulca nie zapomnijcie uzupełnić ubytku płynu hamulcowego. No i to byłoby na tyle. Jeśli Wam się podobał taki film, no to zapraszamy do subskrypcji, komentowania, zostawiania łapek w górę i dawania nam nowych pomysłów na filmy. Na razie.